Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, zawsze daję wieczorem, późnym wieczorem filmy i wiecie doskonale o tym, że dzisiaj jest przesilenie zimowe. I w związku z tym ja daję przekaz od Lady Gaja świadomości Ziemi. Nie jest to mój przekaz, ale również za każdym razem, gdzie ja będę widzieć rzeczy, które mówiłam Wam wielokrotnie, ja będę to powtarzać, że to jest potwierdzenie moich przekazów dla Was. I bardzo Was proszę, skorzystajcie z zaleceń Lady Gai. Lady Gaja to jest świadoma Ziemi, to jest duch kobiety, która poświęciła się, żeby wcielić się w świadomość planety Ziemia. Witam Cię, moje ukochane dziecko. Ja, Lady Gaja, świadoma Ziemia, przyszłam porozmawiać o nadchodzącym przesileniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To będzie coś ekscytującego. Niestety, wiele osób nie docenia siły przesilenia zimowego, a jeszcze więcej tych, którzy nie doceniają siły tego, co nadejdzie. Nadchodzące przesilenie zimowe dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to rodzaj przyszłej ścieżki, którą człowiek będzie podążał przez następny dwunastoletni cykl swojego życia. Pomimo tego, że czas przypada na przesilenie zimowe, niewiele można jeszcze zrobić. Co zrobić i jak najlepiej się do tego przygotować? O tym przyszłam opowiedzieć. Korekta losu jest pierwszą rzeczą do zrobienia, ale można to zrobić na różne sposoby. Intuicyjnie słuchaj siebie i informacje, które przychodzą do ciebie poprzez wyższe siły. Oczyszczenie ciała energetycznego i czakr. Twoje ciało energetyczne i czakry często nie działają w pełni. Istnieje wiele powodów, dla których tak jest. Teraz nie jest czas szukać przyczyny, ale czas na oczyszczenie siebie i swoich centrów energetycznych. Skorzystaj z dostępnej wiedzy i praktyk, aby to zrobić.
Następne. Oczyszczanie ciała psychicznego. Twój umysł często udziela ci rad i nie wszystkie z nich są wspaniałe i piękne. Umysł człowieka jest tak skonstruowany, że ciągle trzeba demontować blokady myślowe. Oczyść swój umysł ze zmartwień, złudzeń, lęków, aby nie zabierać tego bagażu ze sobą w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a zwłaszcza w cykl dwunastoletni. Istnieje wiele afirmacji, praktyk i medytacji, które mogą Ci pomóc zrównoważyć swój umysł. Dbaj o swoje ciało fizyczne. Tutaj mówię o fizycznym samopoczuciu. W wielu krajach występuje obecnie anomalie w przyrodzie. Są to zakątki ziemi, w których zrobiło się bardzo gorąco i odwrotnie te, w których jest anomalnie zimno. Dbaj o siebie i swoje ciało fizyczne. Wzmocnij się poprzez ćwiczenia, praktyki oddechowe i prawidłowe odżywianie się. Jesteś tutaj, gdzie porusza się twoje myśli i działania. Na pierwszy rzut oka nie jest to zauważalne, ale jeśli spojrzysz wstecz na rok, możesz zauważyć, jak zmieniło się twoje życie w ciągu roku. Pozwól sobie tylko na te myśli i rób tylko tak, jak nakazuje ci twoje serce. Kieruj swoje myśli ku dobru i działaj w oparciu o dobro. Ustaw ścieżkę. Chcę powiedzieć, że każdy człowiek buduje swoją drogę, ale większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy. Więcej uważności jest potrzebne w życiu. Jeśli masz ciekawą książkę, warsztaty, praktyki, medytacje, które mogą zmienić twoje życie, nie przechodź obok. Są to wskazówki od wyższych sił i twojej duszy. Zawsze poznawaj świat. Dowiedz się, co sprawi, że będziesz mądrzejszy, silniejszy, piękniejszy, odnoszący sukcesy, zamożniejszy i szczęśliwszy. Tak, to nie jest proste, ale są to punkty, których należy przestrzegać, aby nadchodzący rok był korzystny. Nie zapominaj, że ważniejsze jest nie to, co robisz, ale jakie owoce przyniesie ci to w przyszłości. Przesielenie zimowe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to linia startu, za którą koło zamachowe czasu zaczyna się rozwijać w dwunastoletnim cyklu życia.
Pamiętaj, że musisz sam kierować swoim życiem, a nie iść z prądem bez poprawek. Wiem, że nie wszyscy mnie wysłuchają i to mnie zasmuca, ale rozumiem też, że każdy z moich dzieci samodzielnie wybiera swoją drogę. Szczerze kocham każdego z Was. Lady Gaja. A ja, Irina, chcę od siebie dodać do tych punktów, o których była mowa w tym przekazie. Tak często, za każdym razem, kiedy pracuję kosmoenergetyką z ludźmi, mówię, dbajcie o swoje czakry. One bardzo ważne, w jakim stanie są. I jeżeli oni są zanieczyszczone, zamulone waszymi programami, nie macie siły na życie, nie macie siły na realizację swoich planów i na manifestację wszystkiego, co najlepszego w swoim życiu. Nie macie siły na materializację. Więc bardzo ważne dbać o myśli, o ciało subtelne i czakry. I również bardzo ważne jest, w jakim stanie jest wasze ciało fizyczne. Wczorajszy przekaz, który dałam, kto mnie słuchał, wie, jak podejść do tego problemu chorób ciała fizycznego, chorób, które są tylko w świadomości człowieka. A też dzisiaj rozmawiałam z pewną panią i powiedziałam to, co mówi tu Lady Gaja. Spójrz na swoje życie. Czy ty zachowujesz się tak samo, jak, jak rok temu powiedziała, że nie? Więc to dla ciebie jest wskazówka, że twoja transformacja idzie skutecznie, nie stoisz w miejscu, bo twoja reakcja jest inna dzięki twojej innej, wyższej świadomości. Z wami była Irina.